Prawo ochronne na znak towarowych nie upoważnia uprawnionego do zakazywania posługiwania się w obrocie czterema rodzajami oznaczeń. Pierwszym rodzajem oznaczeń są oznaczenia składające się z nazwisk i adresów osób fizycznych, które się nimi posługują. Drugim rodzajem oznaczeń są oznaczenia nieposiadające odróżniającego charakteru oraz oznaczenia opisowe, czyli takie, które odnoszą się bezpośrednio do określonych właściwości towarów lub usług. Trzecim rodzajem oznaczeń są oznaczenia zarejestrowane lub oznaczenia do nich podobne, o ile używanie ich jest niezbędne do wskazywania ich pochodzenia. Mowa tutaj w głównej mierze o oferowaniu części zamiennych, akcesoriów lub usług. Czwartym rodzajem oznaczeń są natomiast zarejestrowane oznaczenia geograficzne, o ile prawo do ich używania wynika z innych przepisów ustawy. Używanie wcześniej wymienionych przeze mnie kategorii oznaczeń jest jednak możliwe tylko wtedy, jeśli nie narusza uczciwych praktyk w przemyśle i handlu.